A doczekamy się jakiegoś, jakiejś bramki, panowie? Coś takiego celnego strzału? Mamy nowe boisko, może warto byłoby.
I said it must be, cause a nigga got dough. Shorty on the track and mouth full of
Brzuchem, nogą, łokciem się nie da, głową też się nie da.
write a nigga name on the door. Talk shit till they get
Zawodnik nam...
down till you get locked.
Zawodnik wypadł z kuli, drugi się buja, na końcu nie uważa, co się z nim dzieje. Niech ogrodzenie, panowie! I znowu facet nurkuje. To nie jest pływanie, to jest piłka nożna. Ale dzieciaki, proszę zejść z boiska, bo jest bardzo gra ostra, prawie jak hokej. I proszę, zieloni atakują, doszli do władzy i jest! Brawo, brawo dla zielonych!